Będzie zaraz puszczanie balona z helem, żeby zobaczyć, jak tam kierunki wiatrów. Kierunki wiatrów. O, tutaj Dream Balloon. Nie? Na razie zgodnie z planem <laughs> w kierunku na Chełmno.
Na razie tak.
<laughs> Na razie tak. <laughs>
Nie, bo tak, zaczniemy się rozkładać o 17, o 18 jak wystartuje, to przez 2 godziny to ma wszystko odkręcić około 30-40 stopni jeszcze.
A to ja zaraz zobaczę, kurczę, na awiacji, kurczę, tutaj. Gdzie to poszło? Aha, poszło tam, co nie? Czyli na razie jest taki.
15 kierunek.
No dobra. O 17 rozkładanie. 18 teoretycznie start. Teraz wyciąganie kosza. Kosz wyjechał. Nie? O. No duży, kurczę, jest. Czyli można sfilmować tą całą waszą procedurę.
Jak widać, przed nikim się nie kryjemy.
Nie? Bo no, czasami ktoś może nie chcieć. Co nie?
Tu jest 100% legal wszystkiego, ja się niczego nie boję, także.
Legal. Dobra. Super. Deseczki, trytrytki. Wiadomo. No nie? O. Będzie balonowanie. A teraz będzie wyciągany ten, jak się nazywa, główny balon, bo na razie mamy wyciągnięty kosz na 14 osób. O. O. No, logistyka jest ważna, kurczę. I będzie wyciągane. Dobra. I wyjeżdżanie. O. I o. I balon wyjechał. O. Teraz nakierowuję, żeby
Sprawdzić, że mamy może. Przepraszam.
będziesz mógł polecieć. Będziesz mógł polecieć.
Będę?
No, będziesz mógł. Chyba, no nie wiem.
Nie wchodź na
<laughs>
Wow, ale
Super, co nie?
ale Rzeczy.
O, taką mamy scenerię.
Leciałem balonem.
O, teraz rozciąga.
Miałem
Przepraszam, momencik, momencik, momencik. Teraz jest rozciąganie czaszy. No nie? No, dwie osoby potrafią ogarnąć ten temat. Co nie?
Maciej.
O. O.
Same?
Z panem Jankiem żeśmy pomagali wstawiać, kurczę, te odciągi, takie ten. No, panowie podnosili, my żeśmy wkładali i u góry, i na dole, kurczę. O, także czynnie składamy tutaj. O.
Jestem dłuższy jak ten filmik.
A jak wygląda sprawa, lądujecie u kogoś w ogródku, panowie?
Ej, a ja
<laughs> Z jakiegoś powodu, co nie? Ja wiem, że bywało, kurczę, bo nie wszyscy lubią. No. No to panowie są z firmy Dream Balloon. Ich trzeba szukać na Facebooku, filmy na YouTube. W każdym razie są, nie? No już jest gotowe, prawie tylko podczepić. Kolega rozkłada, bo to jest bardzo duży balon. No i teoretycznie o 18 start. Klientela już tutaj, kobitka ma bilet, to nie? O, także będziemy wszystko nagrywać. O, Rafał z Chełmna będzie chciał do nich dolecieć, bo kierunek lotu jest w kierunku na Chełmno. Później wiatry pionowe pokazują, że będzie w kierunku na Unisław. No i tam gdzieś, powiedzmy, będą siadać, bo dalej to już lasy, znaczy duży kompleks leśny i później trochę drutów. O, a że tu już prawie że gotowi. O. Dream Balloon. Po całym świecie chłopaki jeżdżą, wożą ludzi w powietrze. O, teraz odprawa.
Dzień dobry oficjalnie, raz jeszcze wszystkim. Ja jestem Dominik, będę z Państwem leciał dzisiaj. W załodze mamy Romka. Jakby się pojawiały jakiekolwiek pytania, to śmiało, czy do mnie, czy do kolegi, mogą być takie momenty. Zaczniemy sobie od trudnej części teoretycznej, ale bardzo ważnej, zanim to wszystko się wbije. To wszystko zależy od tego, jakie będą porywy wiatru.
Startują 18:15.
Na razie słabo, dość mocno, aczkolwiek będziemy obserwowali na bieżąco, jak zaczniemy się przygotowywać, czy już są odpowiednie warunki. Więc to się może chwilę przesunąć. Chciałbym 18:15 być w powietrzu maksymalnie. Jest opcja, że gdzieś tam chwilę będziemy musieli odczekać, aż te porywy się trochę uspokoją. Aczkolwiek, tak jak widzicie, no nie mamy zamiaru.
Ale potem jak gdzieś tam nie wiadomo gdzie, tak? To my potem jak już wylądujemy tam gdzieś, nie wiadomo, to tu wracamy samochodem.
Już powiem, już idę dalej.
O właśnie, bo żeby wiedzieli, kierowca, żeby wiedzieli.
Lecimy około godziny. Przedział czasowy 45 minut do godziny zakładamy, że jesteśmy w powietrzu.
Około godziny lecą.
Jak wylądujemy, oczywiście zależy, gdzie będziemy, którym mostem będzie wiatr w świecie, czy tutaj, czy z powrotem, bo będziemy prawdopodobnie to nie widzieć.
Po wylądowaniu gdzieś przyjeżdża bus i pasażerowie pomagają składać ten cały balon i potem wracają tutaj do Strzelec.
To jest duża Także do 21 maksymalnie jesteście samochodem. Teoretycznie oczywiście.
O, w okolicach gdzieś godziny 20.
Praktyka pokaże. A posługujemy maksymalnie powiedzmy do tego balona 5 minut, tylko pod kątem
No jeśli chodzi o wysokość, to do 500 metrów na trasie w rejon Chełmna, a potem do 800 metrów mają załatwione zgody.
Co dalej? Z logistyki jakieś pytania się pojawiają.
Jeśli chodzi o temperaturę, to gdzieś około 18 stopni będzie, a
Czy jakieś pytania pojawiają? To idziemy dalej. Zanim zaczniemy balon pompować, to zwróćcie uwagę, tutaj jest akurat równołoże.
ale od palnika będzie ciepełko, więc nie powinni zmarznąć.
Jak wylądujemy, nie wiadomo gdzie. Jak będziecie wychodzić z kosza, uważajcie na dziury w które mogą być dziury.
Lądują nie wiadomo gdzie, ale można obserwować całą trasę lotu na bieżąco, wstukując mójlotbalonem.pl
I one to pytanie, jest dla dzieci, ale warto zwrócić uwagę, bo czasami serwerzy robimy zdjęcia w momencie, kiedy wylądujemy, chce się szybko wysiąść, także na to zwróćcie uwagę. Tu oczywiście też, nie wiadomo, gdzie trawa trudno. Także totalna pierdoła, ale
i pod imieniem Dominik. I tam będzie znacznik zielony i gdzie, który będzie pokazywał na mapie, gdzie oni będą w danej chwili.
w momencie, kiedy będziemy balon pompować, to tutaj będą podpięte liny, bo to za chwilę będzie lecieć, już lina do samochodu. Nie przechodzimy, jak coś to...
Próba zapakowania się, no bo jak będzie balon u góry, no to nie będzie czasu na pierdoły, co nie? No.
Tutaj możesz z panem i z panią lecieć.
No.
Pani przetrenuje od razu.
Nie, ja to tak czuję, że ja dam radę.
Najwyżej pomożemy.
Tylko nie głową w dół.
O, próba upychania. Upychania. Do malucha 32 osoby weszły. Mniejszy. No na razie próba, a teraz będzie przewrócony kosz i próba wyjścia. Cały czas trwa instruktaż, jak to się zachować w określonych sytuacjach. To nie? No to nie będę tego filmował. No, przed chwileczką była próba palników. No, już przygotowana. Tylko odpalić, postawić, wsiąść i polecieć. Ale 18:15 planowo start. Tutaj pan Janek, kurczę, właściciel Włości, tutaj Janek Nieborowski, Jaśko i Paweł z Koronowa. No nie? No teraz następuje nadmuchanie balonu. A tam ekipa trzyma, żeby za daleko nie poleciał. No. Jak napompuje, to później puści płomień. O, już powoli, powoli. Zaraz włączy palniki i będzie grzał.
Dominik wszedł do środka, sprawdza teraz liny dekielków. Czy wszystko pasuje tam? Czy nic nie poplątane? O, tak ładnie to wygląda. O. Tam Dominik w środku chodzi, sprawdza całą mechanizację. Już sprawdził. A tam ekipa utrzymuje kierunek, znaczy pilnuje, żeby balon utrzymywał kierunek. No, zaczyna trochę dmuchać, a tam na niebie Dreamliner. Chyba dwusilnikowy. O. O, nie wszedł w ścieżkę, idzie jeszcze raz. No. Tam pani wiesza się, ma problem z utrzymaniem. Z utrzymaniem tego. No bo teraz zaraz włączą ciepełko i będzie chciał w pion stać. No, się przetacza. Ładnie. Ramirent chyba. No, puszczony jest płomień. Płomień, no i teraz będzie wstawał. Będzie wstawał. No i ładnie wstał. O, teraz tamci muszą trzymać, żeby nie uciekł. To jest jednak fizyczna robota, co nie? O, tutaj walczy z palnikami, żeby go do pionu postawić. O. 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 Teraz wszyscy biegną i chodzi o to, żeby szybko wsiąść. Co? Wsiąść? No 14 osób. Dlatego przydało się przećwiczenie wsiadania. No zobaczymy, jak to <laughs> będzie. O, no musi utrzymać, bo polecą. Jak da w palnik, to pójdą w górę. Wszyscy siedzą. No. O. Już postawiony. Ale potężny. Rami!
Lot oczywiście zgłoszony do FIS-u. No. Już cuma zaraz będzie zwolniona. Już kosz na samochód. Na samochód. No już. Uniósł się i leci. Podnosi samochód. I polecieli. I polecieli. I polecieli. No, rzucił cumę. No i polecieli w kierunku na Chełmno. O, pięknie to. Ramirent. Można obserwować lot na stronie, na której wcześniej mówiłem. O. I tym optymistycznym akcentem zakończyliśmy dzisiaj zabawę w Strzelcach. Ludzi tu, a ludzi, bo każdy chciał zobaczyć co nie. No. O. Także no, Rafał z Chełmna będzie ich śledził i będzie filmował z góry.
Cześć Waldek, jestem u ciebie na polu, zaraz ci pokażę. Patrz, zobacz, tu masz zakład, tam masz, twoja sąsiadka jest i u ciebie balony latają. Za chwilę będzie lądował. No, zobacz jaki wielki dziad. 14 ludzi jest w środku. Przyjechałem specjalnie do ciebie. Przeskakują pole, bo chcieli tu chyba lądować, ale zdaje się, że dalej będą, nie? Zobacz jaki hałas. No widzisz, Waldek, co u ciebie się dzieje.
Sfilmujemy.
No. Oni, wiesz co, będą przeskoczą pole na pewno i ten, bo to jest zachód słońca, a przy drodze gdzieś szukają, wiesz o co chodzi, nie?
A skąd wiedziałeś, że będą lądować?
Znaczy się, wiem, że ze Strzelec lecą, nie? Bo tam kolega był.
Hej, hej.